Cześć moi drodzy, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie podrapiemy miks, który zapowiadałem wczoraj. No i w tym miksie jeszcze są te dwie krzyżówki XL, więc potraktujemy sobie je jako taki mały rewanż. No, co dzisiaj w programie? Pełny portfel, jubilotka, no i pozostałe zdrapki za 5 zł, 75 w wkładzie, więc zobaczymy, co tutaj się uda wygrać, odzyskać. Czy passa w końcu wróci, czy dalej lotto będzie górą. Także zapraszam. No to zaczynamy. Wygrywające liczby 11, 16, 21 i 17. No, zaczynamy bardzo sympatycznie. O. <laughs> Bo niestety obokiem. Dalej 29, 31, 32, 28, 1 i 14. I ostatnia linia mamy 3, 30, 19, 22 i 9, czyli niestety zdrapka nie przynosi wygranej. Dobra, no to kolejna przed nami, teraz premia. No i pierwsza linia niestety. Tutaj tak samo. Też nic. Dalej siódemka, śliwka i złoto, czyli też nie mamy wygranej. Jeszcze dwa podejścia. I ostatnia szansa. Też niestety nie ma nic. Dobra, to drapnijmy sobie teraz Kocham zdrapki. Dawno nie było, ale to dlatego, że u mnie w okolicach praktycznie tej zdrapki nie ma nigdzie. Nawet po jakichś takich kioskach, gdzie jedna paczka zdrapek się sprzedaje pół roku. Też niestety jej nie widuję. 4 i 18. Też nie mamy. 23. Może by jakieś serducho wpadło dla widzów. O, byłoby super. 30 na końcu. I ostatnia linia. 1, 14, 25, 12 i 8. No niestety tutaj też wygranej nie ma. RB oznaczenia. Dobra, to weźmy sobie jedną krzyżówkę, tutaj numerek 44 i szukamy wygranych. Mamy M i E, pierwsze dwie. O, już widzę, że obie będą zaliczone w bonusie. Fajnie, mógłby jakiś bonus wpaść, bo na premierze nic się nie trafiło.
N, E. Tu mamy jeszcze O. Mit. Dobra, tu jeszcze E. O. Ok, wygląda na to, że po tej stronie wszystko. Nie, jeszcze jest O, mama. Także lecimy teraz na tą stronę. No i dobrze, moi drodzy, to jest wszystko, czyli zostaje ostatnia litera. I widzę, że ona nam to chyba nie pomoże. To zostaje z jednym wyrazem. Tutaj mam dwa i to tyle będzie z tego. Tak, czyli zdrapka jest przegrana. PG oznaczenia. No patrzcie, nic się jeszcze dzisiaj nie udało czasnąć. To może weźmy jubilotkę. O. Zobaczymy, może w niej coś będzie. Niedawno się udało trzasnąć 5 dyszek. Może jeszcze trochę szczęścia zostanie. No to uwaga, co mamy? 9, 40, 3, 1 i 15. 33, 21, 38, 31, 24, 37, 27, 19, 26, 17. No i ostatnia szansa w sumie 12, no oczywiście obok. O, jest siódemka, moi drodzy, na zaskoczenie. <laughs> Jest wygrana. Dobra. I piątka na końcu. No to sprawdzamy, co pod siódemką. Mamy 10 zł, no. Show ciał. Dobra, jest pierwsza wygrana. No to lecimy dalej. Przed nami teraz kasa, kasa. Mogłaby jakaś kasa, kasa się pojawić. Był moment, że wchodziła każda sztuka, a teraz ostatnio żadna. Czyli takie sinusoidy <laughs> na kanale. 37, 12, 30, 23, 15 i ostatnia szansa po tej stronie 18, 34, 29 i 4, czyli tutaj nie mamy nic. A wydzieranka wygląda tak, czyli niestety zdrapka jest przegrana. Gdzie ta passa w kasa kasa, nie? Powiedzcie. No niestety. Dobra. Co nam zostało? Fast cash, ostatnia krzyżówka i na bogato pełny portfel.
Cylinder, korona, klucz, wiśnie, serducho, a w bonusie mamy, no tego mi jeszcze brakowało. <laughs> Teraz jestem zadowolony. <laughs> Dobra, no to drapiemy tą drugą krzyżówę, może ona będzie wygrana. Zobaczymy. Pierwsze dwie literki SO, w bonusie nic, ale mamy na krzyżówce parę sztuk literek. No i dobra, jak pech to pech, po jednym wyrazie. Bonus oczywiście pusty i zostaje P. No to zobaczmy, co te P tutaj poprawi. Widzę, że chyba nic z tego. To jeszcze było A. Tu mamy P. Tutaj jest O, drugie słowo. R nie było, K nie było. No, także niestety, moi drodzy, ale obie krzyżówki te rewanżowe okazało się przegrane. Dobra, to zostaje pełny portfel, numerek 6. Także to ostatnia deska ratunku, żeby jakiś fajniejszy wynik tutaj uzyskać. 23 i 33. Mamy 24, także zaczynamy grubo. 14, 11 nie mamy. 26, 6, 4, 19, 3, 13, 8, 20, 15, 2, 28, 29 i ostatnia linia 31, 25, 10 i 5. Przechodzimy na stronę drugą i uwaga, banknoty, walizka, nic niestety, tutaj też nic. I gra czwarta, też mamy przegraną. I para ósma, też mamy pustaka. Dobra, moi drodzy, no to chyba nic z tego nie będzie. No ale drapiemy, nie? 500, 200, 200. No takie w sumie 200 to by było. <laughs> Sprawa załatwiona by była. 2 miliony 60, 50 tysięcy, 100 złotych po raz drugi, 150 i ostatnia Ostatnie pole do drapania, mamy 2 miliony po raz drugi, czyli niestety portfel też jest przegrany. Tak, oznaczenia G oraz M. Dobrze, zapraszam na podsumowanie. No i tak, niestety zawsze ogrom pustaków to musi być nieodzowny element drapacza, ale no ilości są przerażające. Ja się muszę zadowolić tym, co jest w tej zdrapce, czyli w jubilotce. Udało się wstrzelić aż 10 zł. No niestety, ostatnio passa nie jest najlepsza. Tak jak <laughs> 2 tygodnie, tydzień temu była passa no niewytłumaczalnie dobra, teraz jest niewytłumaczalnie zła. Także tak to jest z tymi zdrapkami, ale nie ma się co załamywać, drapiemy dalej. Zapraszam Was na jakiś niedzielny odcinek, może się uda coś odczarować i będzie lepiej. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za doping, bo jest naprawdę nieoceniony. Cześć!